Witamy, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj urodzinowy unboxing.
Arek! Tak, dzisiaj mały kolekcjoner ma urodziny, tyle o.
11.
11 czy 1?
11.
<laughs> Tak, 11 już wiosen, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, synek, żebyś zdrowy był i fajne karty i naklejki miał.
Dziękuję.
I dobrze się w szkole uczył, no i w piłkę, żebyś dobrze grał. No i co to dostałeś? Opowiadaj, to twoje urodziny.
Multipaka z Fify i dwa blisterki z Fify.
Tak, ale z naklejkami blisterki.
Tak, a tu z kartami.
Tak, czyli co, taki blisterek właśnie to jest nowość. 9 paczek za 6,50. Z mamą Oliverka jeszcze zdołaliśmy coś kupić.
I multipak.
A multipack z Polski.
Tak.
Tak, czyli najpierw co?
Popiszę to.
Najpierw multipack, tak?
No.
A potem naklejki. Jakie to limitki?
W końcu to wiadomo. Dodo!
Dodo.
Nie mamy.
No, czyli fajnie. Szachtar Donieck. Szachtar jest na kartach.
I może będzie Polska, no tak.
To
Bo zawsze.
na pewno zawsze jest Jan Bednarek, którego już mamy.
Albo inni.
Czyli co, tylko szukamy Szachtara, no bo wiadomo, Polski się nie da.
No. Ciekawe, czy będzie rarka ta, co nam brakuje.
No nam kilka brakuje, także może się coś trafić.
4.
Tak. Oli tu wszystko rozerwał, oderwał. I lecim.
No.
No. <laughs>
Pierwsza saszetka. BVB.
No.
Chelsea.
Znowu ten Dortmund.
Haaland. City. Fehervar. Kovac. I Chelsea. Jorginho.
Na karcie jaki to jest? Magic.
Magic. Druga saszetka. Olympique Lyon. Palmeiras Dudu. <laughs> Juventus.
Morata.
Atletico.
Felix. I
Verratti Paryż.
o,
I Lukaku, Belgia.
International Star.
Dlaczego nie ma Polski? Wtedy by był już punkt.
No nie ma, nie ma, no bo wiesz, to są lepsze drużyny od Polski. Tak oni uważają.
Juve,
De Ligt,
Atletico,
Trippier,
Fehervar,
Petriak,
Barcelona, Piqué,
Piqué,
Busquets, Barcelona i Perisic.
znowu Barcelona i Game Changer Ivan Perisic.
Jeszcze 3 saszetki, czyli mamy już półmetek.
Neres. United. AC Milan.
Czyli żadnej karty Szachtara.
Bayern. BVB. I...
I...
Wow! Jest Rarka Lewandowski!
Ła, jest Robert! No i proszę bardzo, Oli sobie to życzył. Także superancko, połóż go tam koło Bednarka. No, tak właśnie. Czyli bardzo ładny multipack dostałeś na urodziny.
Najlepszy.
Superancko. Bo tej rarki nie mamy.
Jo, jest Szachtar.
No jest Szachtar, czyli pierwszy punkt dla Szachtara.
Chelsea. Ten, no.
Olympiakos.
Martineza chyba nie mamy, coś kojarzę go.
Ach, nie wiem.
Anglia i Inter.
Rashford i Inter. De Vrij.
I ostatnia saszetka od kart.
Na karcie Titan. Tak.
Olympiakos.
Pireus.
<laughs> Inter. Olympique Lyon. Palmeiras.
I
Boca. Złota i Dominator Liverpool.
Mane Dominate. Tutaj Melo też nam przyszedł na urodziny. Tak, czyli to były karty Oli. Czekaj, weźmiemy na bok.
Laleczka Lewandowskiego.
Możesz sobie go tam dać do góry, jakbyś chciał, niech se patrzy.
Na piłce.
Tak, a teraz wchodzą blistry. Którego chcesz?
Tego.
Tego, dobra. I co robimy? Taki pojedynek, tak? Jakie złoto lepsze, czy co?
No. Albo chodź zrobimy Bayern kontra Szachtar.
Czy jak? Aha. No nie wiem, jak chcesz. Chcesz tak, czy jak?
No, może tak być.
Tak. No to dajemy z powrotem Dodo i Bayern. Będziemy szukać tych.
Ja jestem za Lewandowski.
Tutaj Melo sobie siedzi. Wyłożył się, ale nie patrzy. <laughs>
9 saszetek.
No. Czy co, najpierw ty 9, czy na zmianę?
Na zmianę.
Czekaj, ja przeliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pasuje.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I pasuje.
No to zaczynaj, solenizant.
Ty zaczynaj.
Ty, solenizant.
Dobra.
Ostatnio, Oli, wczoraj to było, nie? Trafiłeś 4 złote w jednej saszetce.
Tak.
Jak to dzisiaj będzie? O.
O, Bayern München jest punkt.
I tygrysy. Ale nie, to drużyna to tak pół na pół, ja wiem.
Ha.
Nie, nie, to nie zaliczymy, no bo to jest połówka.
Dobra. Ten Milan.
Milan.
Ajax.
Paryż i Olympiakos.
Tak, czyli teraz u mnie coś. Czyli z żadnej złotej. Słaba saszetka. Ale u mnie coś się świeci, już widzę. Nawet więcej. Popatrz, co się dzieje zaraz. Popatrz, co pod Manchesterem będzie. Manchester, a pod? A nie, to jeszcze nie. <laughs> Villarreal. Robert Lewandowski, patrz chłopie, patrz, bo jest ten złociak.
Wow.
Czyli tak myśmy myśleli, Robert jest na złotej.
Wow.
Jaś, Palmeiras i Neymar i Mbappé. Czyli to jest chyba najlepsza saszetka do tej pory, jaką myśmy mieli. Ale fajnie, mamy Roberta złociaka.
Villarreal. Bayern.
No, czyli już drugi punkt.
Villarreal.
Ej, ale Szachtara nie ma w naklejkach.
Szachtar.
Jest Szachtar, a nie, Szachtar jest, myślę, że nie ma.
I Harry Kane.
Proszę. Super te naklejki są, naprawdę mi się tak podobają.
No to same gwiazdy teraz.
No.
Te gwiazdy sobie odłożę tu.
Dobrze, teraz co tu? Popatrz, znowu Szachtar.
Uh-oh.
Tete i Traore, który kiedyś w Ajaxie był.
Ajax.
<laughs> Ajax.
Liverpool.
Liverpool. <laughs> Liverpool.
Liverpool.
I połówka Kataru.
Katar. Miners.
Patrz, dwie piłki trafiły. <laughs> Red Devils to są Manchester United.
Piłka. Aha.
Chyba Manchester United. Te czerwone diabły.
Olympique Lyon.
O, Bayer.
Musiala i Müller. I Milan.
Rebic i Leo.
Anglia ma już 4.
<laughs> No tak słucham, co ty mówisz, Anglia?
Bayern.
<laughs> Weź może te przesuń, bo one pod Bayernem są. Te pod Bayernem to są, tak żeby nie były razem. Alaba i Carvajal. Argentyna. O, jest oficjalne logo, proszę Państwa.
Jaki to numer?
To jest numer, a to jest oficjalne logo FIFA World Cup Qatar, wiesz? To jest mistrzostw logo.
A.
340. Bardzo ładna naklejka. Włosi. I znowu ta sama co Olivera, Milanu naklejka. <laughs>
O, Szachtar.
No, patrz, dzisiaj ten sama coś była. Dzisiaj zacięty pojedynek.
Francja. Ten.
Inter.
No. City i Milan koszulka.
Tak jest. Ci dalej z pierwszej strony nam nic nie wpadło. Tam są trzy takie naklejki, jakieś chyba takie połówki, nie? Czy jak tam było?
Połówki jedna FIFA, takie logo.
No, taki emblemat FIFA, ale jeszcze nam się nie udało trafić.
Melo.
Manchester.
Tutaj dwie drużyny, Palmeiras i Al Ahly. O, Wojtek Szczęsny z Juventusu. Palmeiras i Barcelona. Depay, Braithwaite.
Borussia. Milan.
Argentyna.
Argentyna. Chelsea. Brazylia i Argentyna. Się co chwilę mylę.
Aj, no nie szkodzi. Każdy się może pomylić. Ile jeszcze saszetek zostało tobie?
4.
Aha.
Bo ja zacząłem.
No, no.
Ja kręcę.
Borussia Dortmund. O, nowe te. Popatrz, jakie fajne emblematy z mistrzostw. Argentyna i WM74 gdzie było? Nie wiem. <laughs> Nie piszę. Dobrze, sprawdzimy potem. To jest Olympiakos, Boca i Olympique Lyon. Czyli fajna dzisiaj naklejka, popatrz. Paki masz fajne. Rarka Lewandowskiego w kartach i naklejka złota z Lewandowskim w naklejkach, nie?
No.
Normalnie elegancko.
Znowu Szachtar ten sam.
Trzecia naklejka.
Włochy.
Czyli teraz Szachtar jest na prowadzeniu, tak?
Włochy.
Nie no, w sumie 2-4, Robert jest na ten, to jest remis.
Liverpool i o, ta złota.
Mhm.
Ta co mamy.
Tak, czyli remis, bo Robert na naklejce, to mamy remis. Anglia, Chelsea. O, piłka Bayernu, czyli Bayern ma już punkt.
Bayern.
Paryż i Atletico. Griezmann i Llorente.
Borussia. Inter.
No znowu Szachtar.
Szachtar. Italia.
Italia i Ameryka. I Palmeiras. Lecimy dalej. Saszetki się już kończą powoli. Proszę, jest Antony i Hala.
PAOK, a nie Świderski.
Ale nie Świderski. O, te oficjalna naklejka z Kataru.
Znowu.
Francja, połówka i Barcelona. Ja mam jeszcze dwie.
Boca. PAOK.
Ale nie Świderski.
Real.
<laughs>
Palmeiras. I Ajax.
O, Ręcz i Szóst. Tego chyba nie mamy.
No nie.
U mnie przedostatnia. Lecimy. Boca. O, znaczek Villarrealu nie kojarzę, Oli.
No.
Chelsea. Olympique Lyon i Juventus. Artur i Locatelli.
U mnie ostatnia. A ja bym chciała jeszcze.
Aha, fajnie się otwiera, co?
No, Boca.
No.
Będą dwie piłki.
Proszę.
Nie, trzy nawet.
3.
Los. Co?
Los A 303, nie wiem.
To jest chyba, nie wiem.
No.
To jest. Ty patrz, same piłki takie.
Bianconeri to jest... No, Bianconeri to są Juventus.
No a to?
To jest, co tam pisze? Di Klaus to... Nie wiem, Oliver. To będzie sprawdzał.
243, nie.
I ostatnia naklejka u Ciebie to Inter.
Inter. Ach, aha, nie.
No, sprawdzić.
To jest chyba Inter, to.
Bianconeri mogą być, no już nie pamiętam, jak to było. Uwaga, uwaga, ostatnia urodzinowa saszetka i jest złociak, się świeci. Coś z Liverpoolu widziałem. Proszę, jest złota Mohamed Salah.
Ale gwiazd.
Teraz Milan Leao. O, chłopaki z Ajaxu. Blind i Kleiber. Tutaj proszę.
<laughs> Pa, jak się śmieją te buźki.
No, buźki z Niemiec i z Południowej Afryki. Znaczki. I ostatnia na dzisiaj to Bayern Rising Star Musiala.
Bayern.
Czyli co, jaki wynik?
Bayern.
Co Bayern?
No Bayern.
2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Jak Bayern? Aha, 6.
6.
Widzisz, ja śpię. Masz rację, czyli...
Zobaczę jeszcze ten.
No to zobacz, to trzeba było patrzeć.
Pół.
Daj mi pół.
Typ.
Daj pół.
Anglia, ten.
Widzisz, my tu gadu gadu.
Szachtar i Bayern.
Nie no, chyba to byśmy już raczej nie przegapili.
No nie.
Ja ostatnią tylko przegapiłem. Dobra, u mnie w kupce nie ma.
Ja u mnie patrzę. A to właśnie co to jest? Bo to jest chyba Szachtar.
3, 3, 3.
Nie wiem.
Miners. 3, czekaj, 3, 3, 3, jakie oni mają numery? Szachtaru. 3, 2, 4, to będzie Szachtar.
No.
To remis.
No, a tu jeszcze jest Bayern.
Tak, ale to jest taka pół.
No, czyli co? To by było na tyle prezentów na dzisiaj.
Tak.
Oliverek, jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
No. Dziękuję bardzo.
Tak, tak, masz teraz dwie jedynki jak napastnik numerem 11.
Ten Neymar.
Na przykład, także trzymaj się, zdrowia.
Dziękuję.
No i a my was pozdrawiamy. O.
Mhm. Fajna rarka Lewandowskiego.
Tak, fajna naklejka Lewandowskiego. Weź rarkę, ja wezmę ten, pokażemy jeszcze raz. O, tak wygląda naklejka Roberta.
Tak, rarka.
Tak, czyli dzisiaj się bardzo fajnie trafiło w urodziny Olivera, że i naklejka, i rarka się nam trafiła.
Ja jestem, że Bayern wygrał.
No dobrze, niech ci będzie Bayern, bo jest rarka, tak?
Tu jeszcze jest Bayern, to se dam to.
Aha, dobrze, niech ci będzie.
To 7-6.
Także pozdrawiamy serdecznie.
Mhm.
Żegnamy, do następnego.
Cześć.